Celem gry jest odnalezienie wszystkich monet w określonym czasie, przemieszczając się po lądzie, omijając lawę. Czas gry przedłuża się o kilka sekund, gdy zbierzemy monetę. Licznik pozostałych monet do zebrania ukazany jest w lewym górnym rogu ekranu. W lewym górnym rogu ekranu znajduje się także licznik czasu. Na przejście tego etapu mamy trzydzieści sekund czasu. Gdy czas na grę skończy się, w wyświetlonym menu możemy wybrać, czy chcemy zagrać jeszcze raz, czy przejść do menu głównego gry. W lewym dolnym rogu wyświetla się ilość życia. Gdy wpadamy do lawy, życie ubywa nam. Gdy stracimy wszystkie życia, gra kończy się. Przechodząc do menu głównego gry, możemy wybrać interesujący nas etap lub wyjść z gry.